To jest typas.
Cody? Kodzielski? Kododowicz!
Ziom, ale tu kulaśnie! Widzę, że panienki już przyjechały. Ekstra!
Daruj sobie, mały.
Ewa! Fajnie! Super, że wpadłaś.
Au! Co ty tu masz? Hantle?
Tak.
Jest twoja, ziom.
Juhu! Chris! Co tu jest grane? <laughs> Pełen odjazd! Juhu!
Owen! Siemka!
Czadowo, że tu jestem, Chris! Tak! Stary, tu jest po prostu...
Czadowo.
Tak! Czadowo! Uuu! Będziesz ze mną w jednej drużynie?
O, mam nadzieję, że nie.
Uuu!
Może wystarczy?
Sorki, ziom! Nie mogę się opanować!
Spoko. Przedstawiam wam Courtney.
Dziękuję. Cześć, wy też bierzecie w tym udział? Bardzo miło mi was poznać.
Jak się miewasz? Jestem Owen!
Dzień dobry, ojejku.
To jest Justin. Witaj na Wyspie Totalnej Porażki.
Dzięki, Chris. Fajowo tu.
Żeby było jasne, wybraliśmy cię tylko ze względu na wygląd.
Powiewa mi to.
Fajne masz dżiny!
Dzięki, Kolo.
Ale wyglądają na lekko znoszone. <laughs> Długo już je nosisz?
A, nie. Mam je od niedawna.
O! Super! Kretyn!
Ej, ludzie! Oto Easy!
Cześć, Chris! Cześć! Cześć! O!
Uuu, ale nie fart! <laughs>
Ej, może coś jej się stało? To było... no... Niezłe! Tylko broda mnie boli! To jest letni obóz, ale czadowy! Macie tu papier maché? A kiedy będzie obiad?
To jest dobre pytanie!
Wszystko po kolei. Najpierw zrobimy zdjęcie do reklamy. Przejdźcie teraz na koniec pomostu.
Uwaga! Raz, dwa, trzy. O, okej, sorki, nie odsłoniłem obiektywu. Dobra, nie ruszajcie się. Raz, dwa, o, ale pech. Pamięć pełna. A, chwileczkę.
Pośpiesz się, mięśnie twarzy mnie bolą.
Gotowe. Uwaga! Wszyscy mówią Wawanakwa! No dobra, idźcie się osuszyć. Spotkamy się za 10 minut. To jest obóz Wawanakwa. Wasz dom przez kolejne 8 tygodni. Wszyscy razem będziecie tutaj wspólnie mieszkać. Ostro ze sobą konkurować, a może nawet się zaprzyjaźnicie. Łapiecie? Ten, komu uda się zostać na wyspie totalnej porażki najdłużej i dostanie najwięcej głosów, wygra 100 tysięcy dolarów!
Przepraszam, jak będziecie przydzielać nam kwatery, ja najchętniej wziąłbym pryczę pod nią.
Pokoje są koedukacyjne?
Nie. Dziewczęta zajmą jedną stronę domku, no a chłopaki drugą.
Przepraszam, Kyle? Chcę domek z widokiem na jezioro, jestem najładniejsza.
Owszem, jesteś, ale tutaj nie ma to znaczenia. I jestem Chris.
Muszę zamieszkać z Sadie, bo umrę.
A ja mogę dostać szału. Poważnie.
To się nie dzieje naprawdę.
O, wyluzujcie! Będzie fajnie! Jak na piżama party!
Masz szczęście, że nie będziesz spać obok niego.
Oto zasady. Podzielimy was na dwie drużyny. Osoby, które wywołam, grzecznie staną tam. Gwen, Trent, Heather, Cody, Lindsay, Beth, Katie, Owen, Leshauna, Justin i Noah. Od tej chwili oficjalnie nazywacie się Wrzeszczące Susły!
Tak! Jestem susłem! Uuu!
Zaraz! A co będzie z Sadie?
Reszta ustawi się tutaj. Jeff, Bridget, DJ, Tyler, Sadie, Izzy, Courtney, Ezekiel, Duncan, Ewa i Harold. Ruchy, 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 ruchy!
Ale Katie jest susłem! Ja też muszę nim być!
Jesteś Sadie? No chodź, będzie fajnie.
To takie niesprawiedliwe! Tęsknię za tobą, Katie!
Ja też za tobą tęsknię!
Wasza drużyna będzie się nazywać Zabójcze okonie.
Czadowo. Normalnie niesamowite.
Dobra, obozowicze. Będziecie podglądani przez kamery umieszczone we wszystkich publicznych miejscach na wyspie. Będziecie też mogli dzielić się swoimi najskrytszymi myślami, nagrywając pamiętniki wideo, by nasi widzowie wiedzieli, o czym tak naprawdę myślicie. Albo co wam leży na wątrobie.
Dobra. To jest do bani.
Nie kapuję. Gdzie jest kamerzysta?
Hejka, ludziska! Posłuchajcie! Mam coś bardzo ważnego do powiedzenia!
W porządku. Są jakieś pytania? Super. Teraz pokażę wam kwatery. Susły zajmą domek po prawej, a okonie po lewej.
Piętrowe łóżka? Zupełnie jak na koloniach.
Genialne spostrzeżenie.
Och, zamknij się, dziwaczko!
Nie głupia jesteś. To się czuje.
Co robisz po babskiej stronie?
Gdzie są gniazdka? Muszę podłączyć prostownicę.
Gniazdka znajdziesz we wspólnej łazience w tamtym małym domku.
A gdzie jest spa? Muszę się odświeżyć.
Co? Jakie spa? To jest obóz.
Tu nie będzie jacuzzi, idiotka.
O, no nie, to koszmar!
Cieszę się, że będziemy razem, chłopaki! Kumacie, co nie? <laughs> Znaczy nie, nie o to mi chodziło. Uwielbiam laski! <laughs> Tylko nie chcę z nimi spać. Nie, nie, to nie tak!
Przepraszam, Chris. Czy będą się nami opiekować jacyś wychowawcy?
Macie już po 16 lat. Sami moglibyście zostać wychowawcami na obozach. Więc jedynie ja będę was